Dzisiaj będzie przedziwnie, ale co się dziwić, skoro jest to kolejny odcinek testowania lifehacków z TikToka i zaczniemy sobie od zagrania muzyki na linijce. Dokładnie tak, także idealny lifehack do szkoły. Zrobimy również zarąbisty papierowy samolot. Naprawdę, to jak on latał, to nie wiem, czy tak lata, zobaczymy. No i też odcinek bez lifehacka z jedzeniem odcinkiem straconym, więc zrobimy bardzo szybką, prostą i przede wszystkim smaczną przekąskę. Nie mogę się doczekać, ale jeszcze na początku chciałbym wam powiedzieć, jeżeli chcielibyście wygrać iPhone'a 11, a jeżeli iPhone was nie interesuje, to możecie złapać inną nagrodę, jaką lubicie, ponieważ są trzy kategorie: gamingowa, modowa i muzyczna. To bierzcie udział w Loterii Cheetos, która jest banalnie prosta i może szybko wam powiem, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział. Po pierwsze, kupujecie paczkę Cheetosów, tylko musicie zwrócić uwagę, żeby na tej paczce był baner reklamowy, który was informuje, że w paczce jest kod. Otwieracie tą paczkę i wewnątrz na zgrzewie jest ukryty kod, który przepisujecie na stronę cheetos.pl. Następnie wybieracie, o jaką nagrodę chcecie grać. No i też możecie wybrać paczkę niespodziankę od influencerów, także nie zdradzę wam, co tam jest, ale myślę, że warto, więc zastanówcie się. No i tyle, łatwo, prosto, trzymam za was mocno kciuki, a my teraz przechodzimy do lifehacków. No Jurek, co ty żeś tu zrobił? Witam was w pierwszym lifehacku, który, jak widzicie, jest bardzo romantyczny i polega na tym, że... Ała, to strasznie kuje. Bierzemy róże i będziemy je teraz rozdrabniać na kawałeczki, ponieważ zrobimy rose water, czyli wodę z róży. Ja bym powiedział, że to będą perfumy. Tak myślałem, czy to się pije, ale chyba nie pije, nie?
Raczej nie, to jest olej z kwiatów, stary.
No dobra, więc pozbywamy się naszych róż i będziemy robić pięknie pachnące perfumy. Jestem ciekaw tego zapachu.
Według mnie to nie będą perfumy, według mnie to będzie po prostu oswieżać powietrze dla toalety.
Jurek.
Ale bardzo drogi, bo wiesz, ile kosztuje każda ta róża?
Tak? 5 złotych.
Tak, a za ile można kupić, wiesz?
10 złotych.
No tak.
Ale dobra, stary, czemu mówisz, że to będzie odświeżacz powietrza? To będą perfumy. O czym ty gadasz?
Okej, dobrze, niech to będą perfumy.
Także jeżeli chcecie zdobyć te perfumy, to zostaw łapkę w górę, komentarz i możesz też zasubskrybować kanał, ponieważ lecimy po 4,8 miliona subów. Jak będzie 4,8 miliona subów, to wtedy tatuujemy sobie po prostu logo TikToka jako taką pamiąteczkę. Dobra, skupmy się na tych różach, jeszcze białe płatki. Boże, jaki tu będzie pachnący. Ja już naprawdę zazdroszczę osobie, która będzie miała te perfumki od Karola. Gorzej jak to wyjdzie śmierdząco. To w ogóle wszystko jest ciekawe, że na TikToku nawet znajdziecie recepturę na perfumy. No. Oh.
No tam jest wszystko, stary.
Tak, to jest niesamowite. No. Dobra, teraz ostatni krok. Bierzemy wodę i zalewamy nie do miski, bo w misce będziemy mieli nasz perfum, tylko tutaj te kwiatuszki sobie idealnie zalewamy. Tak, wiem, Jurek, zalałem do miski, przepraszam. I stawiamy sobie w środku miskę i tutaj się wszystko idealnie skropli i będzie nasz perfum. Także teraz odpalamy i wstawiamy. Kładziemy tutaj wieczko, dołem do góry, nieważne. I po prostu na to wieczko będziemy kłaść kostki lodu, żeby to jak się paruje, to żeby tam opadało. Nieważne, to jest w ogóle wyższa chemia, ja się na tym nie znam.
Stary, to jest po prostu fizyka.
Ale już zazdroszczę osobie, która zdobędzie te perfumki. Dobra, no to my zaraz do tego wrócimy, niech się to robi, a teraz przejdźmy do kolejnego, drugiego lifehacka.
Jurek, czy ty rozumiesz znaczenie słowa lifehacka, lifehack? Wiesz, czym jest lifehack? To, co tutaj widzisz, jest lifehack, to nie jest lifehack. Co ty żeś zrobił?
No to jest...
Jak ja mam, stary, to wydostać? Tak, także jeżeli nie widzicie, tutaj jest kieliszek z wodą.
No to jest lifehack.
Jak to zrobiłeś? Wydaje mi się, że on tak zrobił, że po prostu wziął kostki lodu, odwrócił, one się rozmroziły i...
Nie.
Dobra, ale ja cię teraz przechytrzę i patrz, nie wyleję, no może odrobinę wyleję, ale pa. Co ten chłop odwalił? Przepraszam, jestem zdumiony.
Ale co ty robisz? Ja nie rozumiem teraz.
Pa, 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 pa. Przepraszam, że tak, ale patrzcie, pyk i wszystko mi wyleci po prostu do rąk i nic się nie wyleje.
Co ty, stary, robisz?
Uważaj. No pokaż, jak działa. Pa, pa, pa.
Co działa?
I wszystko do rąk i nic się nie wylało. Poczekaj, poczekaj. Kurna, przecieka jednak. Ale dobra, no chciał mnie zrobić, a ja zrobiłem go. Dobra, zrobił mnie. Ty gnoju mały. Jurek, po prostu...
Au, po co ty to zrobiłeś?
Przepraszam, przepraszam, to tylko woda. Dobrze, Jurek, pokaż mi, jak zrobiłeś ten wkręt. To nie jest lifehack, ale pokaż, jak to zrobiłeś, bo ja chętnie...
Co tu, kurczę, przed chwilą było? Czekaj, Karol, ale co w ogóle przed chwilą było?
No chciałem wydostać tą wodę, ale pomysł jest taki po prostu, że jak chcecie wydostać tą wodę, to bierzecie miskę i wylewacie do miski.
Co się stało?
Ale pokaż mi, jak sprawić, że tu była woda. Jak ty to zrobiłeś?
To jest bardzo proste, zaraz pokażę wam ten lifehack.
Dawaj, dawaj.
Ten lifehack, a raczej prank jest bardzo, bardzo prosty. Powiem wam tak, ogólnie można zrobić tak, jak powiedział Karol, że wsypać tutaj lód, przekręcić to, zostawić to na kilka godzin i to się roztopi, ale nie. Mam na to lepszy sposób. Bierzecie po prostu folię spożywczą, to tak delikatnie przyklejacie, żeby woda nie mogła przycieknąć.
Tak.
I przykręcamy w taki tu sposób. Gotowy?
Tak, trochę się boję.
3, 2, 1. O, nic. Okej, zostawiamy to tutaj. Wyciągamy folię i mamy to! Super.
Masakra jesteś, gościu. No ale szczerze mówiąc, dla mnie prank jest... No powiedz to, Jurek.
No jest zaliczony. Dla mnie jest zaliczony. Patrz.
Nie pomyślałbym, że pranki będę <laughs> testował z TikToka.
Stary, patrz. Podchodzisz, myślisz, kurczę, jak to zrobić, jak to ten. I po prostu starasz się zabrać ten kieliszek i w jednym momencie robisz tak i tak, ojoj, kurczę.
No co ty żeś zrobił?
Prank się udał. Że ja uważam za zaliczony, a...
Ja cię sunę, co za...
Dobra, Karol, dawaj mi kamerę, a ty weź tu posprzątaj.
Dobra, chodźmy do lifehacków. Tak, ja mam...
Tak. No Karol, ty posprzątaj. Karol, przestań siedzieć w telefonie.
Posłuchaj, Jurek, jako już to, co zrobiłeś, było naprawdę karygodne, to teraz nie, to teraz zmieniamy motyw.
To ty zrobiłeś, oblałeś mnie, stary.
Ja chciałbym, abyś ty wykonał dla mnie papierowy samolocik, ponieważ teraz będzie lifehack, gdzie robimy papierowy samolot.
Nie, stary, ja już robiłem poprzedni lifehack.
Proszę, wykonaj, ale zrób to dla mnie, ja bym chciał taki papierowy samolot.
To jest przez to, że kurczę, trzeba z tym będzie się bawić?
A ja, stary, ja nigdy nie potrafiłem zrobić papierowego samolotu. Zawsze chciałem mieć papierowy samolot, potrafić, każdy potrafił, ja nie potrafiłem złożyć, więc proszę, zrób to.
Masz. Dobra.
Poza tym powiem wam, że to nie jest samolot, bo to jest takie jakieś kółko, ale to tak lata jak nie wiem. Także musimy sprawdzić, czy to rzeczywiście tak lata, czy jak nie wiem, czy nie. Także go. Co jest, Jurek, potrzebne?
Jest potrzebny papier i to tyle dla samolotu. Że my tutaj składamy tak, w taki sposób.
Ale nie, zrób taki jak tam, co ty robisz?
Jak? Ja robię papierowy samolot, stary.
Okej, porównamy chociaż loty, czy ten jest lepszy od tego.
O, to jest bardzo dobry pomysł. Robię taki prosty, tak niechlujnie, żeby dać szansę temu super samolociku i nie jest samolotem, tylko...
Będzie super, dawaj.
Okej, dobra. Samolot gotowy.
O, no tak średnio. Dobra, ale teraz pa, co zrobisz, to będzie dobre.
No coś tam lata. Dobra. Jakoś tak składamy, w taki sposób.
Okej.
Dalej to składamy na pół, w taki oto sposób. Tą część jeszcze raz na pół.
Okej, już się robią schody chyba. Jurek ma już dość.
Tam jest coś ciężkiego, ja ci powiem tak.
Dlatego Jurek, ty to robisz.
Dobra, poczekaj, ja zaraz to wykminię i wrócimy tutaj za 5 minut.
Dobra, dobra, za godzinę. No, to widzimy się za godzinę. A jakbyście pytali, co tak tłucze w tle, to tłuczą nasze perfumki i powiem wam, że całkiem nieźle już to pachnie. Przykro mi, że nie możecie tego poczuć, ale teraz po prostu damy na wierzch kostki lodu. Niech się to tutaj robi, a Jurek dalej kmini. I co żeś Jurek wykminił?
Jakoś skleić to, jakoś to, nie wiem.
A ty skleiłeś czy włożyłeś tam po prostu kartkę w kartkę?
No ja to włożyłem kartkę w kartkę i to się udało.
No, okej.
Próbujemy?
Dawaj, rzucaj. Uwaga. Dobra, mam pomysł.
Może pójdziemy na dwór.
No właśnie, może pójdźmy na dwór i to po prostu sprawdźmy.
O, idziemy.
Jesteśmy w innym dniu, bo była jeszcze gorsza pogoda niż teraz.
Tak. Bo padało, ale teraz też pada.
<laughs> Dobra.
Okej, sprawdzamy. Gotowe?
Dawaj, tak. To, co jest najlepsze, to to, że to jest latające kółko. Ale tak średnio latające, Jurek.
Może ja nie umiem tego puszczać, ja nie wiem.
No nie wiem, no. Co ty myślisz?
Nie wiem, ja uważam lifehack za pół zaliczony, bo w sumie jakby to lata. To w ogóle nie ma sensu latać, ale to lata.
No tak. Latające kółko.
No nie lata to tak dobrze jak u nich na filmiku, ale niech będzie pół zaliczony.
Zaliczone czy nie? Dobrze.
Ja na pół zaliczam ten lifehack, myślę, że jakby jeszcze potrenować się, to w sumie wszystko może się udać.
Teraz ci wyszło. Dobre.
Dobrze, także do następnego lifehacka.
Odcinek bez kleju na gorąco, odcinkiem straconym, także... Co? Lifehack z jedzeniem. Będziemy robić pyszną przekąskę, która miała 170 tysięcy serduszek i oczywiście w opisie było napisane: musisz tego spróbować. Także jeszcze nie powiem wam, czy musisz, więc sprawdzę to dla was, żebyś...
Gdzie ja ci powiem, Karol, że my tego lifehacka chcieliśmy sprawdzić jeszcze chyba na jednym z pierwszych odcinków, tylko jakoś tam też, nie wiem.
Tak. Ale to jest w ogóle polski lifehack, także tym bardziej sprawdzamy, bo jest to też bardzo proste do zrobienia.
Jak to polski, jeżeli to jest ruski?
Nie no, polski, ale tam był hashtag Russia, więc ja nie wiem. Co trzeba? Potrzebujemy chleba tostowego, który sobie wykrojamy tak elegancko. I teraz wkładamy między ten chleb mozzarellę i sobie to przyklepujemy. Powiem ci, że to może być rzeczywiście dobre.
To jest chleb, ser, znaczy to jest kanapka. Kanapka zawsze jest dobra.
I teraz musimy to wymieszać w jajku. Jakbym schabowe robił. Teraz ubudu obtaczamy jeszcze w bułce tartej. Dobra, i teraz delikatnie.
Czekaj, dobra. Au!
Jest dobrze, do naszego oleju.
To nazywa się delikatnie?
Cicho. No i smażymy to. Zobaczymy, co z tego będzie.
Au!
Uuu, powiem ci, że wygląda jak kotlet.
Dobra, wyjmę.
No to próbujemy. Jurek, przetnę to na dwie części.
Ty chcesz dla mnie tę drugą część zostawić?
A co, mam to sam zjeść?
No ale to jest miłe, stary.
Sam mówię, że chcesz to kosztować i w ogóle. No dobra, albo nam coś nie wyszło, ale ten ser wydawał mi się, że będzie taki, wiecie, ciągnący się.
No może trzeba było dłużej to po prostu trzymać. O, ciągnie się ser. Dobra, zaraz sprawdzimy, na ile to jest tłuste.
To jest gorący, tłusty chleb z mozzarellą.
No w sumie tak. Ale mi smakuje i dla mnie jak najbardziej lifehack zaliczony.
Karol, znowu w telefonie.
Poczekaj, bo teraz będzie lifehack fantastyczny, ponieważ będziemy grać piosenkę, którą każdy zna na linijce.
Jaką to piosenkę?
Nie znam tytułu, ale każdy z was tą melodię na pewno będzie znał, także dacie mi znać w komentarzach. A ja teraz szukam linku do tego TikToka i robimy to, ponieważ gościu ma TikToka, na którym cały TikTok opiera się na tym, że gra piosenki na linijce. Tak, i on w ogóle pokazuje, jak to zagrać i to jest, nie wiem czy bardzo proste i w ogóle nie wiem, czy to jest możliwe, ale ma wypisane na tym TikToku milimetry na linijce, no i po prostu te milimetry gracie i to wam wychodzi piosenka. I od razu mówię, że on jest bardzo wprawiony, także mu to wychodzi, a my pewnie troszeczkę to pomontujemy, żeby to szybciej wyszło i pewnie dzięki montażowi wyjdzie to tak, jak powinno. Mam nadzieję. No będę się starał. Robię to pierwszy raz, także zagram na linijce. I mamy trzy linijki, ale Jurek powiedział, że ta idealnie się nadaje do grania na niej. Nigdy bym nie pomyślał, będąc na lekcji matematyki, że będę kiedyś miał 24 lata i będę linijki używał do grania na niej.
Bo
Ale dobra.
ja zawsze tak robiłem, ja nie wiem.
Zaczynamy. No, nie wiem jak to brzmiało, ja jestem pod wrażeniem tego ziomka, który to zagrał <laughs> na grzebieniu. Ja po prostu przez 5 minut to musiałem grać, ale mam nadzieję, że wyszło, więc ja nie wiem, czy lifehack zaliczony, czy nie, wy wiecie, także po prostu mi napiszcie w komentarzach.
To czekaj, czekaj. Niech wszyscy zobaczą to dokładnie teraz.
I co, zaliczone czy nie zaliczone? Piszcie, ja mam nadzieję, że zaliczone, mimo moich braku skillsów muzycznych.
No, zobaczymy to dopiero nam po montażu, także teraz nie powiemy.
Tak, także sprawdzimy. Ale wierzę, że lifehack zaliczony, bo starałem się z całego serca, żeby poszło jak najlepiej. No jest ciężko, powiem wam, ale coś tu się utworzyło.
Wow, naprawdę? Coś tam jest, stary. Jak pachnie?
To jak to pachnie? Ty, jak to ładnie wygląda. O dobra, chodzi nam przede wszystkim o to, czyli o tą wodę różaną.
Nie powiem, że to ładnie.
I teraz sobie przelewamy tą naszą wodę różaną do naszego pojemnika, który będzie, no będziemy mogli sobie psiukać jak perfumami. I najlepsze jest to, że Jurek tutaj wymyślił idealnie, jak to przelać.
To jest lifehack w lifehacku, patrzcie.
Stary, nie wiem, czy to jest idealnie, ale sprawdźmy. Stary, to żaden nie jest lifehack w lifehacku!
Uff.
Co ty żeś wymyślił? Dobra, sprawdźmy ten zapach. Czy efekt jest dobry, czy nie jest dobry? Będę szczery. Nie wiem, czy ktoś będzie się cieszył z tego, czy nie.
To co, perfum czy odświeżacz dla toalety?
Szczerze,
Daj mi te też chcę.
to pachnie w żaden sposób.
To w ogóle nie pachnie.
Czujesz, jakbym wodą po prostu się pryskał. Także jeżeli chcecie wodę w buteleczce, czy co, wiecie co robić. Dla mnie lifehack Niezaliczony.
W sensie może coś źle zrobiliśmy, ja nie wiem, stary.
Ja też nie wiem, no nigdy perfum nie robiłem.
Może trzeba było zamiast wody spirytus wlać, ale oczywiście na TikToku nikt nie pisze, co trzeba zrobić.
Właśnie nie wiem, napiszcie nam, ale dla mnie lifehack totalnie niezaliczony, jestem zawiedziony, no. No tak, ja wam bardzo dziękuję za odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał i przypominam jeszcze raz, bierzcie udział w loterii Cheetos, będziecie mieli link w opisie, iPhone 11 codziennie do zgarnięcia, a poza tym trzy kategorie: gamingowa, modowa i muzyczna, więc każdy znajdzie jakąś nagrodę dla siebie, także gorąco was zapraszam, cheetos.pl albo link w opisie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się i piona! Puu!